A, z tej strony Ziółek Ziółkowski. Widzimy się w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku wam pokażę moje dzisiejsze, moja dzisiejsza wyprawa na grzyby. Jest, są tu maślaczki, już obrane są. Tak właśnie maślaczki obrałem. Takie maślaki i one rosną przy szkole. Nie kłamnę was, jutro wam jeszcze pokażę. O, tutaj jeszcze mamy takie nieobrane. Takiego malutkiego. Takiego. Więc jak mówiłem, jutro nagram odcinek i wam pokażę, ile tam maślaczków rośnie. Przy szkole właśnie takie maślaczki mam. Więc to chyba było na tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Więc zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Łapki w górę tym filmem. Jak będzie dużo łapek w górę, to nagram wam może wyprawę, jak będę w lesie na grzybach. To by było na tyle. Siema.